Jan Paweł II był znany ze swoich częstych podróży. Odwiedzał również Polskę, a w kraju pozostało wiele pamiątek po zmarłym duchownym. Jedna z nich w ostatnim czasie uległa częściowemu zniszczeniu w nieprzewidzianych okolicznościach. Jan Paweł II w naszym kraju za swojego pontyfikatu był aż dziewięciokrotnie, co stawia Polskę na czele najczęściej odwiedzanych krajów przez tego duchownego. Zwiedził on wiele miast, by spotykać się z wiernymi i głosić homilię. W części z miejsc, w których przebywała głowa Kościoła, do dziś odbywają się różne uroczystości wspominające dane wizyty. Nawet pomimo upływu wielu lat wciąż widać, jak wielkim szacunkiem cieszył się w Polsce duchowny. Po pewnym czasie część rzeczy, z którymi Jan Paweł II miał bezpośrednią styczność, została zniszczona. Czasami było to spowodowane upływem lat, czasami działaniem osób trzecich. Niektóre zabytki wciąż jednak pozostały nienaruszone, ciesząc się ogromnym zainteresowaniem turystów. Jan Paweł II, pamiątka uległa zniszczeniu. Wygląda na to, że jeden z przedmiotów, który do dziś kojarzony jest właśnie z polskim papieżem, uległ częściowemu zniszczeniu. Mowa o statku tryton, którym podczas swojej wizyty na Suwalszczyźnie miał okazję płynąć duchowny. O wydarzeniu poinformował Błażej Bieńkowski, właściciel tak zwanego statku papieskiego. Na razie trudno mówić nie tylko o przyczynach, ale i o kosztach remontu. Teraz jednak robię wszystko, by jak najszybciej tryton znalazł się na lądzie. Statek zatonął częściowo. Nad powierzchnię wody wystaje tylko część sterówki, opowiada w rozmowie z Wirtualną Polską mężczyzna.
Czy statek nie zostanie wyciągnięty? Bieńkowski z pewnością ma spory problem, bo statek od lat służył mu przede wszystkim w celach zarobkowych. Odwiedzający często mieli ochotę przepłynąć się sterówką, po pokładzie której chodził niegdyś sam Jan Paweł II. Właściciel statku odniósł się także do prób wydobycia trytona. Jest on bezwzględnie jedną z największych atrakcji w tych okolicach, mimo to służby nie są w stanie pomóc w wyprowadzeniu statku na powierzchnię. Zarówno straż pożarna, jak i przedsiębiorstwa dźwigowe nie chcą wyciągnąć pomocnej dłoni do mężczyzny, przez co ten ma teraz spory problem. Papieski statek był jedną z największych atrakcji okolic jeziora Wigry, po którym w 1999 roku żeglował polski papież. Utrata tak ważnej pamiątki byłaby z pewnością wielkim ciosem dla całego regionu. Nie wiadomo, jak spędzenie dłuższego czasu pod wodą wpłynie na stan trytona, jednak możemy się spodziewać, że w obliczu braku możliwości wydobycia go wymagana będzie gruntowna renowacja. W tej chwili pomoc nie jest możliwa najprawdopodobniej z powodu trudnych warunków, jakie panują w tej okolicy w zimę.